Pani Iwono, podczas tej edycji Tańca z Gwiazdami nie zrobiliśmy żadnego tematu prywatnego i chciałbym to nadrobić.
Tak, a nie możemy tak zostawić? <laughs>
<laughs> Widzowie czekają. A więc przy okazji zamieszania związanego z Trybunałem Konstytucyjnym rząd chce wprowadzić obowiązkowe szczepienia. I czy jeżeli to się stanie, to wybierze się pani do ośrodka i się zaszczepi na koronawirusa?
Właśnie chciałam zapytać się, jakie szczepienia, bo ja nie jestem przeciwna szczepieniom, ponieważ jako dziecko miałam za sobą kilka szczepień i myślę, że bardzo mi dobrze posłużyły. Natomiast teraz bym była bardzo ostrożna, ponieważ nie do końca wierzę w to, że ta szczepionka już tak szybciutko jest, bo wiem, ile to lat trzeba, ile to lat zajmuje praca nad taką szczepionką, więc byłabym bardzo nieufna, tym bardziej, jeśli nie znałabym składu tej szczepionki, a myślę, że możemy składu tej szczepionki nie znać.
Mhm.
Więc na pewno będę bardzo, bardzo ostrożna, chociaż powtórzę, nie jestem przeciwna szczepieniom, bo uważam, że niektóre nam się bardzo przysłużyły, rzeczywiście były potrzebne, przynajmniej w moim życiu. Ja tak mam.
A jeżeli będzie taki nakaz, to będzie pani w stanie iść do ośrodka i się zaszczepić? Czy będzie pani szukała? Tak jakby chciałbym takiej jednoznacznej decyzji, tak czy nie?
<laughs>
Czy będzie pani tego unikała w jakikolwiek sposób?
Kiedy patrzę na to, co się dzieje w tej chwili na świecie, to będę unikała. Jakoś jestem wyjątkowo, wiesz, ja przeszłam naprawdę wiele szczepień jako dziecko, natomiast teraz wyjątkowo w przypadku kowida e, jestem bardzo ostrożna i raczej będę w tej grupie ostatnich osób albo tych uciekających do Afryki. <laughs>
Dziękuję bardzo, to była wielka przyjemność przeżyć z panią kolejną edycję Tańca z Gwiazdami, to nasza już trzecia.
Taką historyczną, prawda? Ale teraz historyczna wyszła, więc rzeczywiście była dziwna, była inna, ale cieszmy się, że była, że się odbyła i, i po prostu mogliśmy podziwiać wspaniały taniec.
Historyczną. Nie mamy też wspólnego zdjęcia, więc nadróbmy to. <laughs>